Z tej strony Oskar. Jest ze mną dzisiaj mój brat Igor. Mówiłem, będzie ze mną grać. Dobra, to Igor, możemy zaczynać, nie?
No.
A co my będziemy budować domki? Taki ja, jednorodzinny dom. To mi się kliknęło.
Będziemy go siadać mojego.
Mojego nie.
Tylko nie, bo będziemy ziemi.
Nie ziemi, tylko ten.
Ja nie mogę. Przepraszam, coś mi się stało.
No, coś mu się stało. Jak będzie jakaś głupia reklama, to zatrzymuję.
Potrzebny. Reklama.
No Igor ma reklamę. Ym. Igor, ścisz to! Ci niepotrzebny głos. A mi, ja muszę mieć. Bo wtedy widzowie... Tylko to zniszczyłeś? Tylko to zrobił?
Nie.
To chyba będzie bardzo długi odcinek, nie Igor?
No.
Ja już skończyłem.
To trudne. O, dobra, to tak może być.
Ja już skończyłem. To... To nara.
Nie umiem.
To no. Tako? Chcesz to zniszczyć? Wciśnij. Już. A co ty chcesz zrobić? Dobra. Pstryk zrobię, no i Igora domek będzie. I... Igor odpalił go! Co on zrobił? Igor, co ty zrobiłeś? Nie pokazaliśmy im domku! Igor! Nie pokazaliśmy ten domku! O matko!
To zrobimy jeszcze raz.
Nie, już musimy się pożegnać. Chodź, Igor. Chodź.
Dobra.
Nie! Nie, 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 nie.
Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie.
Czekaj!
Pa, te, wielki bąka też.
Igor, tak przy ludziach nie możemy mówić. Ym. Dobra, to my się żegnamy i do widzenia!